Brawo, Olek.
Nasza, bierz, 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 bierz.
Olek, ustawienie! No, ustawienie! Ale no.
Jasiu, twoja. Jaśku, Jaśku, twoja. Reszpundu rozszerz. I proszę go rozszerz.
Może będę nagrywać.
Poprosił odsunąć.
Ej, odsuń się!
Tak?
Próbuj kiwać, próbuj. Dobrze. Jolo, w długi!
I zobacz, nie Filip, od przodu.
Ustawienie! Ustawienie wąsko!
Johnny się wywalił.
Graj Filipa!
Brawo. Tak, Jasiu, brawo, Jasiu, asekuracja.
Dobry pomysł, Baczu, dobre ustawienie. Dobre Kapi, dobre i Kapi już. Franek zabiera.
Brawo, Jasiu.
Brawo Dudi, brawo Baczu za podanie. Brawo Dudi za podpowiedź, super.
Każdy z każdym.
Nie ma tego fajnego sędziego.
Franio, ostatni jesteś, bliżej.
Mieszaj, mieszaj.
Każdy z każdym, Jolo!
Szybciej, Filip, szybciej, proszę.
Już!
Lecisz. Brawo, Johnny!
I znowu będzie szedł dwa dni.
Znowu będzie szedł godzinę.
Zobaczcie, Kapi, Kapi! Brawo, dobry pomysł.
Oski, bierz! Bierz!
Kacper, Kacper, super pomysł, postaraj się siebie.
Ale nie widzę, jak to jest zwalił, nie widzę.
Nie, ja jestem mega zadowolona.
Oskar, zagraj sobie i oddaj strzał! Hop!
Na razie za
Przegrywaliśmy to chyba będzie zieloni.
Dawaj, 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 dawaj. Jeden, nie czterech.
Chłopaki, nie trzech.
Brawo, Franio. Brawo, Franio. Kurde, to tu sami siebie narobili.
Oskar, wejdź w kontakt.
Wychodź! Wychodź! Idziemy, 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 Franiu, wychodzimy!
Szerzej, szerzej.
Gra, zagraj, Filip, zagraj!
W trójkę!
Na czterech się pakuje Filip.
Franiu, gdzie to podanie poszło?
Filip, pakujesz się na dwóch, tracimy piłkę, jeszcze nie gra. Dobrze.
Johnny, niżej!
Dobra. Dobra piła.
Wyjdź, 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 wyjdź! Brawo! Dobrze, Oli, kurwa!
Brawo.
Brawo, Oski, bardzo dobra piłka.
Wszystko zrobiłeś co To tam powinni byli strzelić, Franek, to twoje podanie, twoja brameczka.
Filipek, nie pakuj, Filip, Filip, Filip! Oszczędzaj nasze siły, nas jest czterech.
Gdzie podałeś w nogę?
Jeżeli będziesz się cały czas kiwał, nie będziemy mieli siły zaraz.
Idziemy.
Tak? Kiwaj jak trzeba, a jak nie, to podaj.
Kapi, jesteś potrzebny.
Johnny, żyj!
Johnny żyje.
Chcesz piłkę!
Oddychaj.
Wejdź.
Już, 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 już.
Nie podskakuj.
Co podanie? Brawo. Nasza, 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 nasza. Daj Jasi.
Bierz Oski szybciej.
Johnny Rosz. Popróś się odsunąć, standardowo.
Oski, do tyłu, do tyłu, do tyłu, cofnij, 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 cofnij. Ale zobacz, wychodzisz z linii grania. Nie możesz z linii grania wyjść.
Ostatnio tak dobrze wychodziło. Pięknie chciałeś. Graj. Pierwsza. Johnny, żyj!
O, piłka. Idź!
Zaatakuj! Brawo.
Brawo, wpadło, wpadło.
Olisiu, co za przyjęcie noga na piłkę?
Filip,
Oski,
Bramka.
nie czekaj aż...
tu przy aucie. Nie stój w tym miejscu, bo dajesz całe boisko. Jak chcesz, to stój tu.
Olisku!
Filip, Filip, nie czekaj na ruch, aż ktoś ci zagra, tylko od razu
O! Po prostu uważaj.
Schowany jesteś, Karol!
biegnij, od razu złap piłkę w ruchu. Jest łatwiej.
No jak on ma ci podać, Karol? Karol, no treningowe tematy, no łam linię.
Filip, zostań, czekaj, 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 Oskar.
W lewo, lewo,
Prowadź, prowadź.
Czekaj.
Jaś odskocz.
lewo.
Czekaj, Oski. I teraz Filip zaatakuje.
Startuj, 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 Karol!
Zaatakuj, Oski.
Franek, ty chowasz się. Musisz być otwarty.
Już ustawienie.
Franiu, chodź! Johnny w środek! Tymek lewy napad. Franiu.
Lewy.
Lewy, lewy leć, mówię lewy.
Dobra, już przesuwaj dołem, przesuwaj.
Oj.
Franiu, dwa podania i teraz.
Kapi, musisz bardziej... Nie, tu jest Filip, tu musisz wsparcie dać. Tu musisz tam, tam, Kapi, tam! Teraz, teraz Filip do piły, do piły Filip.
Ale co, nie ma rezerwowej piłki, ludzie?
Brawo. Filip prowadzi.
Brawo!
Dobre, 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 Filipek! Karol, brawo!
Wiktor bardzo poprawny.
Filipa,
Nie atak.
Co, piłki się szuka. Musisz
Karol, no coś niesamowitego!
Chłopaki, kogo to ubranie? Kto tak rozbiera się, jak nie wiem gdzie?
Wito, od strony piłki.
Brawo.
Wito, Wito,
Brawo.
Brawo, Filip, gramy, gramy, Filipek!
jeżeli aut jest z tamtej strony, to z tamtej strony.
Alice, dlaczego ty nie na słup, na słupku musisz być?
Nie tu, tylko tam.
Antek podmienia Karola. Eee, Mikołaj. Nie na raz, Karol!
Johnny, wysoko napad!
Maciek, bliżej środka teraz.
Czym słucha?
Maciek, oni mają piłkę bliżej.
Środek napad!
Bliżej środka. Za dużą przestrzeń im dajecie.
Dawaj, dawaj.
Zobacz, Karol. Filip, nie ganiajmy po całym boisku.
Chodź, Mikołaj. Dawaj. Dobra.
Spokój nasza.
Filip,
Mikołaj, jesteś tu, wspierasz
Tak
wycofaj się, nie biegajcie
się.
jak mówili, ustalamy się!
po całym boisku.
Proszę, gdzieś w
Nasza? Wyprowadzaj!
Szybciej!
Leć, leć do przodu. Jak ją wywal, leć do przodu, nie ma wywal.
Brawo!
Już. Nasza, bierz, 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 bierz.
Dobre, dobre Filmo. Wróć, Filip wróć, Filip wróć. Za plecami masz, Wito od środka boiska kryj.
Mocno.
Chodź do boku, do boku, do boku.
Ustawienie! Razem Johnny! Johnny, tu! Tymek tu!
Wito, za szeroko!
Tymek! Tymek!
Filip, zaatakujcie piłkę.
Spokój.
Pamiętaj, Mikołaj.
Graj. Brawo, brawo, Joło.
Nie, nie pakuj w to samo, Oski.
Mikołaj, sam jesteś, przypatrz się.
Brawo, Jasiu. Jasiu, twoje, twoje, twoje.
Czekaj, na stronę. Gdzieś to jest to samo, to samo, co nie przyjęła piłki, później trzeba walczyć.
Rozszerzamy, szybko! Tymek, napad grasz.
Oski w to samo miejsce trzeba było walczyć w aut.
Podejdź teraz ktoś. Jolo jest, Jolo jest, szybko. Hop, jeszcze z nim. Hop,
Dojdź, dojdź, dojdź,
Popracuj
jeszcze z nim.
dojdź.
Maciek, popracuj Maciek.
Dawaj, Maciek.
Oski za Maćka.
Do grania mu, do grania.
Jasiu, obudź się.
Brawo, Maciek.
Brawo.
To samo, Szymon!
Filip, zamień się z Witem, niech teraz Wito trochę pobiega, a ty z Oskarem odpoczywaj. Tak.
Proszę, za daleko, za daleko.
Wy pobiegajcie, a ty Oskar odpoczywajcie. Niech oni poganiają.
Rozszerzamy jeszcze. Czas. Gdzieś, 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 walcz.
Dobre, dobre, brawo.
Brawo, dobrze.
Brawo, Maciek, brawo.
Stójcie, Tymek!
Brawo, Szymon, za doskok, super.
Już.
Drugą, drugą.
Szybciej troszkę, Jolo.
Nie goń go, nie goń go.
Jest bramka, nie gra bramka, nie gra bramka. Daj, Oski.
Pozycji! Tymek! Johnny!
Oski, pokaż się! Jest, zobacz, Oskar jest!
Johnny, chodź!
Kapi, Kapi, pamiętaj.
Johnny, spisz, stoisz, po prostu stoisz.
Mikołaj. Dawaj, dawaj, gramy, nic się nie dzieje, chłopaki.
Oski, tam, zobacz, że chcesz grać do bramki, no i się odwróć tu. Oni pójdą za nogą.
Roku, roku, kolejny gość.
To trzeba patrzeć, co oni robią.
Nie na raz. To nie twoja robota jest, Miki, to nie twoja robota jest.
Daj mi daj.
Dobra jest.
Jolo, rozszerz.
Zobacz, roku, zobacz.
Jolo, rozszerz.
Oskar, Oskar z Witem, po co wy tam idziecie? Zobaczcie, zawodnicy są.
Antek, rozejrzyj się.
Nie dasz mu rzutu.
I okej, ale zrozumiem, że muszę grać kiedyś drugi, trzeci sposób, nie zawsze.
Tymek, odsuń jego przed.
Brawo, Oskar! Wito w tył!
Dobrze, że idzie lewą, wiesz?
Wito w... Co?
Dobrze, idzie lewą.
Sta- ustań się bliżej, podejdź bliżej.
Mówię.
Tymek, podejdź! Podejdź! Jeszcze!
Zobacz, Filip jest.
Gdzie uciekacie, Frona? O, teraz.
Sawery wąsko, jak oni mają piątkę.
Jolo, przygotuj się.
Maciek, cofnij, Maciek, cofnij, cofnij, Maciek. Dobra.
Jolo, miękko.
Zobacz, Wito.
Miękko, Jolo, za twardo. Spoko, rozszerzamy. Brawo, czas.
Filip, nogę, nogę wstaw!
Jedź, Jolo, jedź, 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 jedź. Dobrze, Jolo.
Oski, Oski, nie jesteś sam na boisku.
No właśnie. A P K P, wasza pila, grajcie.
Dobrze.
Tymek.
Aj.
Jasiu.
Sawery, środek bramki!
Pokaż się, pokaż środki do gry.
Tymciu, twoja. Tymciu.
Nie, dobrze.
Tymciu. Franiu, do przodu kroczek. Kroczek.
Nie Maciej!
Tymciu, w długi, w długi.
Oski, do gry się pokaż. Gram, gramy, gramy!
Ustawienie, Jolo, Tymek, wyżej. Tymek, wyżej do Franka. Tymek.
Do przodu, Szymon.
Jeszcze Antek, Antek.
Przeproś, Jolo. Tymek, gubisz się, nie wiesz co robi.
Odłożył się.
Chodź tutaj.
Graj piłką, graj piłką. Graj piłką.
Brawo. Jolo, do środka więcej wchodź.
Teraz, teraz! Brawo!
Tak? Nie wiem, no ale na ten moment tak.
Antek, nie tyłek.
Walcz, Franio. Ja wiem, że nie ma, ale my sami siebie tworzymy problem. Chłopaki, cztery bramki, cztery sami siebie.
Rochu, chodź, chodź Rochu, dawaj.
Jest, jest granie, brawo.
Spokój.
Jeszcze, jeszcze. Dawaj, Wito. Maciek.
Ja się nie próbuję tu kiwnąć. Brawo, Jasiu, dobre to.
Szybciej, Maćku!
Chodź, Jolo. Prawo, prawy napad.
Śmiało. Są ludzie, są ludzie.
Ja, Jasiu, nie kiwamy, prościej to gra. No masz to.
Jeden i drugi chyba się trafili.
Co?
Nawzajem się trafili, bo tego też było.
E, no tak.
Każdy z każdym.
Możesz wprowadzać!
Bliżej, bliżej, ej, Jasiu, on będzie wbiegał.
Wprowadzaj!
Johnny, tu strefę zamknij. Jasiu, wychodzi.
No, jakoś tak zawsze się
Nie chcę tego wprowadzać szybko.
Woo!
Maciek, my głowy stamtąd nie wygramy, do wysokości kolan staraj się, dobra? I znowu, Wito z Maćkiem, zamieńcie się jak karawan z Oskarem do przodu.
Karawan.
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 Karawan do przodu. I teraz. I teraz do niego.
Franie poszukaj.
Do niego. No, już ma czas.
Wyżej, Oski, wyżej!
Oski wyżej.
A Tymek twoja! Nie, Johnny, Johnny, Johnny!
Nie daj Mikołaj, chroń piłę. Mikołaj, chodź! Kapi, Kapi!
Strzelaj.
Oski, nie!
To się przepycha.
Bez sensu!
Idź do słupka.
Jasiu, chodź! Johnny! A nie, Tymcio!
Nie piłki wysoko.
Środkowy obrońca ostatni.
Nie się cofać po tą piłkę.
Paweł, lewy napastnik.
Bo wracacie z zawodnikami.
Tymek, se nie podoba? To się za... Plecy! Plecy, Johnny!
Brawo.
Johnny!
Oskar z Filipem, jak wy pójdziecie, wrócicie, to tam jest ośmiu zawodników na takim małym placu.
Johnny! Johnny! Na ciebie piłka idzie, ty uciekasz od tej piłki.
Wyżej. No Maciek.
Filip, gdzie jesteś? Filippo!
Spimy, spimy.
Nie, nie grzej, nie grzej do obrońcy, Oski. Nie do bramkarza.
Gdzie Tymek? Gdzie? Tymek, ty oddałeś tę piłkę. Po co? Ale nie, po co? Ty tak nie zrobisz w tle. Masz dużo czasu, pomyśl, ty dobrze zrób.
Nie.
Tymek, co ci przeszkadzało jeszcze raz zrobić podanie? Jaki kiwku w obronie? Tymek! I obrońca się jak rozmawia z tobą.
Teraz podniosłem kasę. Widziałem też nowelę z sobą.
Tak, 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 tak.
Przez to, że miałem klucze.
Głowa w górę, Filip, patrz co się dzieje!
No strzelaj bramkę piłka, wiesz, no.
Już! Oli, musi być bardzo szybka decyzja. Co ty czekasz? Czego czekasz? Czego chcesz?
No też, też, też. Już nie spałem cztery.
Wyprowadził, dał.
Właśnie
Tak?
Ja mam dwa
Kaziu.
Chodź, Filip.
Nie po nogach. Graj, joło!
Kapi, Kapi, piła na siebie. Potrafisz?
Będzie do piłki nie podchodzi. Idzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo.
Dawaj, Wito!
Ignacy Kasiu, Maciu Kacper.
I dawaj do siebie, do siebie!
Hubert, Hubert, masz taką sytuację do boku.
Alisz! Alisz!
Do boku, wywalasz.
Szybko!
Daj, gonię, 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 nie przyglądam się!
Ustawiamy się, rozszerz, Johnny, rozszerz!
Pięknie.
Franio, nie śpi.
Brawo, Szymon za ustawienie.
Schowany jesteś, schowany jesteś, Karol, zobacz.
Wyjdź, wyjdź! Brawo, brawo. Połóż na ziemię i wyprowadź.
Karol, schowany jesteś, obserwujecie, co on robi.
Filip, jak tyś to strzelił? Przecież się tak kręciła.
Chodź, Filip, dawaj.
Miśku, stój do końca. Ja mówiłem ci tysiąc razy, nie rzucaj się przed strzałem.
Nie idź, nie idź, nie idź, Filip!
Oj, a!
No nie rób!
Karol, chodź. Dawaj, w środku.
Gdzie grałeś?
Ciąga na tym gościa, którego musisz zabrać z ataku.
Branie bez faulu, brawo.
Że on wychodzi. Ile to się robi, wszyscy to bałagan. Sam, sam Maciek, dawaj. Brawo.
Uważaj tym do przodu nogami, żeby nie wjechał.
Oski, podpowiedz Filipowi, że nie biegał z przodu, bez sensu. Chodź, Wito, chodź do gry! Po co?
Paweł!
Ziemia, wyprowadzaj, nie to zacząłeś kopać.
Weź, wyprowadź z Witem, pograj.
No, dawaj, Antek, dawaj, Antek. No już prowadzę, już, tak jest. Góra noga, Antek.
Ładnie, pięknie.
Wracaj, Kapi.
Dawaj, Szymi.
Franek jest! Tymek, prostopadło, nie w nogi. Nie masz
Szymek, chronimy bramę.
Trudno, nabieraj.
Zobacz, Grochu, tak.
Zenek, do tyłu!
Rzucaj sam. Dawno cię nie było.
Zenek!
Trudno.
Do tyłu!
Połóż, połóż, połóż.
I teraz.
Musi zagrać.
I teraz. I teraz.
I się zmieni strony.
Brawo, Michałku.
Dobra. Ile biedy z tego robi, nie? Sam!
Bolek!
Sam, Wito, dawaj!
Chodź! Kapi, zostań z tyłu.
Brawo, Tymcio!
Przez to, że nie chce, nie chce oddać piłki, to ci robi jednak dziwne strzały i odbiera za Oskarowi. I to nie on się męczy, tylko się znowu wycofuje.
Oskar, wejdź między nimi, wejdź tam między!
Filip!
Brawo, Michał!
Filip! Chodź! Śmiało!
Nie na siłę!
Śmiało, Antek!
Graj, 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 graj. Przez to, że nie chcesz Oskarowi dać piłki, to nie nagrywasz się takiej trudnej sytuacji. Nie chcesz Oskarowi dać do pustej bramki, tylko sam chcesz strzelić, ja to skończę, masz do bliżej nie dać.
Dobry Paweł. Wróć, Mikołaj, wróć!
To samo było tam. Nie chciałeś zagrać do Maćka, straciłeś piłkę,
Franiu, brawo, Franiu, brawo!
Tak jest!
kiwaj, to kończ strzałem.
Brawo, Michałku, za czujność, super!
Chłopa na dole.
Dawaj, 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 nie odpuszczam!
No i na jednym się strzelić, nie na trzech.
Zabieraj, zabieraj, zabieraj. Brawo! Ech.
Paweł, szybko!
Jeszcze jednego.
Gramy jeszcze, gramy.
Jeszcze jednego. Dawaj, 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 Franek, dawaj.
Szybciej, Hubert!
Tak, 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 tak. Ach. Walczymy, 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 walczymy. Zabieraj, walczymy. Ja pierdzielę.
Dawaj, dawaj, Antek!
Jedziemy, jedziemy!
Ale już jest dobrze.
Ach, brawo! Super akcja. Będzie koniec.
Chłopaki, chodźcie tu, Maciek.
Ale jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego, Franiu!
Strzelić bramkę, nie dajesz do pustej bramki,
Bolek, Bolek, za, za, za tego, dawaj, szybciej.
zostaje sam Witek albo sam zostaje Maciek. Nie można tak grać. To samo przy, przy aucie. Jeżeli jest kolega do wygrania, to
Koniec.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
stąd